Dzień dobry, dzisiaj nagrywamy vloga tak. Mam nadzieję, że będzie nam spoko. Ja zaczynam dzień z maseczką. Słuchajcie, nie wiem, co się dzieje z moją cerą. Znaczy wiem w zasadzie, ale tutaj na żuchwie mam straszne, straszne wypryski. Słuchajcie, czuję się, jakbym była taką nastolatką, wiecie, o co chodzi, że nagle mi wypryski zaczynają wychodzić. Ja w wieku szesnastu lat nie miałam problemów takich ze skórą jak teraz, także na pewno zasięgnę spraw... Znaczy, no wiecie, kogoś, kto się na tym zna, musi mi ktoś powiedzieć, co ja mam z tym zrobić, bo najwidoczniej te, które używam kosmetyki, mm, nie działają. Nie wiem, czy to jest tylko i wyłącznie spowodowane z maseczką, którą nosimy non-stop. Najprawdopodobniej tak, bo wcześniej nie miałam takich problemów, ale na pewno się skonsultuję z kimś, kto mi więcej o tym opowie. Dzień dobry, dzień dobry, dzień kuriera. Zobaczmy, co tutaj przyszło. A, to wiem, to wiem, co przyszło. Wiem, co przyszło, wiem. Ale ładne. Ale wiecie co? Nie ma jednej rzeczy. Pokażę wam to w holu zakupowym, ale chyba że jest w następnej paczce. Poczekaj. Rzecz jasna. Jest w kolejnej paczce. Ale zrobię wam haul zakupowy, bo kupiłam ostatnio kilka rzeczy. Sobie właśnie takich jesiennych, więc pokażę wam to w holu. My dzisiaj wyjeżdżamy, więc status kuchni wygląda tak. Więc ja muszę wszystko tutaj posprzątać, słuchajcie. Cały... Tak, bo ty się spakowałeś, tak? Do babci. Tu muszę, zobaczcie, to wszystko ogarniać. Więc już wam nie będę zanudzać, bo jestem w majtkach i ogarniam. I za chwilkę pokażę wam, jak wygląda czysty salon. Cyk. I posprzątane. Można wyjeżdżać na weekend. Ten jeszcze pan musi się ubrać. O ten. Dobrze, gościu malowany idzie do szkoły. <laughs> Co tam?
Dzisiaj dziwne babci.
Cieszysz się, co?
Nie bój się, ja wszystko widzę.
Wszystko widzisz?
No.
Dobra, my idziemy, słuchajcie, do szkoły. Na szybciora.
A to jakie mam dziwne.
Okulary. Juanito włosy nieogarnięte, ale już spakowałam, słuchajcie, do auta tą gumę jego do włosów i dupa Jasie, no tą, ten żel.
Jaką?
I dupa Jasiu pierdzi Stasiu, nie mamy żelu. O Jezu, chyba będzie ciepło, a ja się ubrałam w bluzę. Mam nadzieję, że mi gorąco nie będzie, bo muszę iść po paczkę.
No, także taka jest misja nasza, nie? Na dziś, babcia. Słuchajcie, przebrałam się, zobaczcie, założyłam ten dres nowy, bo jest ciepło i boję się, że będzie mi gorąco, więc założyłam sobie bluzeczkę do tego z Zary i dobra, idę tak. Jak będzie mi gorąco, wiecie, to mogę sobie się rozebrać. I miałam czapeczkę, ale no włosy mam już nieogarnięte, takie trochę, wiecie, nie bardzo, ale idę tak. Zabieram ze sobą okulary. Cyk. Pyk. Biorę je ze sobą. Gotowa. No te, powiem wam szczerze, te włosy dzisiaj to naprawdę źle wyglądają, ale to jak wygląda moje pakowanie, to jest jakiś jeden wielki harmider. Już zrobiłam bałagan, ale to się wytnie. E, słuchajcie, tu mam wszystko popakowane i w zasadzie tylko to bierzemy. Tu jest ten leżaczek, prezenty, Zoe lalka i my jesteśmy zapakowani, jak widzicie, w takie skrzynki. Jest mi po prostu wygodniej. Więc jedna skrzynka jest dla dzieci, jedna jest dla nas. E, I to jest wszystko, co bierzemy ze sobą na weekend. Wiadomo, bierzemy jeszcze mm, psa <laughs> i dzieci, ale to zaraz je, je ich e, spakuję. Zaraz jeszcze Juanito, słuchajcie, muszę iść do szkoły po niego, więc e, tak trochę na szybkiego to wszystko będzie. I teraz myślę, czy coś tutaj jeszcze mam, które muszę wziąć ze sobą. Coś ważnego. Poczekajcie, postaram się Wam teraz pokazać, co dostaną chłopcy, bo jakby, wiecie, ten vlog pojawi się jak już... Słuchajcie, tego Baby Bjorna to widzieliście. E, I już Wam pokazuję resztę. O, jeszcze nie zapakowane, ale tu są takie hmm, sensoryczne kształty jakby. Wiecie, kulki i to mamy takie kolorowe, ale tutaj jest też od mojej mamy w takiej wersji czarno-białej, grzechotka czarno-biała i jeszcze jedna grzechotka czarno-biała, więc w zasadzie e, mamy wszystko podwójne. Także to... E, chłopcy dostaną takie, <laughs> słuchajcie, mini worki z Harry'ego Pottera i w każdym worku już Wam pokazuję, co jest.
Niestety dwóch prezentów nie dostaną, dostaną dopiero w momencie, kiedy przyjdą, a przyjdą w czwartek przyszły, więc doślę je, trudno. Skarpetusie, takie budziaczki, wiadomo w kolorkach jakich. Zobaczcie, tutaj skarpetusie też w kolorach. Bluza taka z H and M-u, to jest w ogóle śliczna bluza. Zobaczcie, taka musztardowa, przepiękna jest. Także taka bluza. Co tutaj jeszcze mamy? To jest taki rampersik i go wzięłam, słuchajcie, w rozmiarze sześćdziesiąt dwa. To jest taki dzianinkowy rampers, właśnie w takim pięknym, musztardowym kolorze. I powiem szczerze, że on jest taki stonowany, bo widzicie, ta bluza jest taka intensywna, a tutaj macie ten stonowany rampersik. I taki komplecik ocieplany i wzięłam na sześćdziesiąt osiem specjalnie, żeby chłopcy mieli już na zimę, bo to jest takie dość grube. Zobaczcie, z takim kapturkiem. Wygląda to tak i do tego są spodenki takie śliczne. Piękny komplecik. Pamiętam, że Zoe miała takie, taki komplecik też jak była malutka, więc to jest jeden z chłopców dostanie taki zestaw ciuszków. I drugi woreczek i jak domyślacie się, to <laughs> dostaną to samo. Wiadomka. No to już widzę, że tu od tyłu jedziemy. Komplecik, zobaczcie, taki. I Rupert, i Remigiusz będą wyglądać podobnie. Tutaj mamy zielony odcień. Taki sam rampers. O, zobaczcie, w takim, takim ciemna butelkowa zieleń. Przepiękny kolor. Mm, ja uwielbiam taki kolor i zresztą Marzenka też. Bluza. Cudo. Skarpetusie i body, słuchajcie, ale tutaj nie udało mi się z zielonych kupić i wybrałam takie wliski, granatowe i szare, ale myślę, że to i tak będzie fajnie wyglądało, więc to pakuję już. I już Wam pokazuję z zabawek. Zoe bierze tylko i wyłącznie misia do spania, w zasadzie dwa, bo bierze tego z Mylek i tego z Newbie. I to jest właściwie zakup, który ostatnio dokonałam. Nie sama Lala, ale ten, to nosidło. I w zasadzie miało leżeć i miałam dać jej na jakąś okazję, ale no cóż, dostała wcześniej takie nosidło dla Lali i Lala. I już Wam pokażę. Często pytacie mnie, co to jest za Lala i słuchajcie, to jest Antonio Juan? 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 Nie wiem, jak to się mu wymawiał. To jest, słuchajcie, hiszpańska lala. Przepięknie wykonana ta lala jest. Zoe ją uwielbia i ta lala u nas się nazywa Mia. Tu widzę, że jeszcze jakąś piżamkę sobie schowała. I ona ma, zobaczcie, jaki przepiękny smoczek, który można przypiąć. Wygląda naprawdę autentycznie, więc tutaj cyk. Dobra. I lala ma smoczek. Nie wiem, gdzie to przyczepiła ją. Dobra, tutaj, żeby nie było mieć. I e, jest dość lekka e, i ma miękki brzuszek, a to ważne e, przy dwulatce, bo no Zoe jest malusia.
Of kip.
Jedziemy!
Heb ik kip zo meteen.
Także jedziemy i e, oczywiście stacja McDonald's.
Neem die fiets.
Patrzcie, stamtąd przyjechaliśmy, a nie widać, ale jest tam niebieściutka, a tu łomatko. Dramat. Jakie chmury. Słuchajcie, dojechaliśmy, już jest ciemno i dojechaliśmy, <laughs> znowu to powiedziałam. I wiecie, czego zapomniałam kupić? Takiej maty do mojej mamy, żebym Zołka miała, więc pojechaliśmy też po pampersy na noc, żeby jej założyć, bo nie chciałabym, żeby miała jakąś wpadkę. I co? Dla Ani laleczkę kupiliśmy i to wszystko w zasadzie. No i tam alkohol i te sprawy. I wodę. <laughs> Najważniejsze. A i super leginsy, słuchajcie, znalazłam. Jestem w ogóle w szoku. Za trzydzieści cztery złote trzy pary leginsów. A kolory i w ogóle jakby typ takiego leginsu, jak Zoe nosi na dziewięćdziesiąt dwa z Newbie. Takie na dole mają taką delikatną falbankę. Bo na pewno wiecie, kto ma dziecko, że właśnie te Newbie, te z falbanką na pupie i z kokardką są do osiemdziesiąt sześć, ale powiem Wam szczerze, że ona już mi się tak nie podoba w tych leginsach z tą falbanką na pupie. O, nie widać mnie. O, widać. Nie podoba mi się, w, nie podoba mi się, ona mi się nie podoba w tych leginsach z falbanką na pupie, bo już jest taka za duża, wiecie o co chodzi. Jeszcze jak ten pampers był, to ta falbanka ładnie wyglądała, teraz takie wiszą na dupsku, nie podoba mi się to. Już jest za duża na to, więc e, zresztą już są za krótkie na nią, także to nawet dobrze. E, także pozbyliśmy się i właśnie kupiłam dzisiaj takie leginsiki piękne w Tesco. Przepiękne w ogóle kolorki, takie idealne jak e, Newbie, a trzydzieści cztery złote za trzy pary leginsów. Przypominam, że z Newbie płacę pięćdziesiąt złotych za jedną parę, więc to jest naprawdę mega, mega duża różnica. Co, idziemy zjeść? Mama szamkę przygotowała jak zwykle. Jestem na dzielni.